Wysoka forma Polaków w konkursie drużynowym w Zakopanem. Biało-czerwoni do ostatniego skoku walczyli o zwycięstwo na Wielkiej Krokwi. Przegrali jedynie z Austriakami o punkt.
Najdłuższy skok pierwszej serii w polskim zespole oddał ostatni Dawid Kubacki. Dzięki niemu biało-czerwoni przeskoczyli Austriaków i prowadzili na półmetku zawodów. Tuż po rozpoczęciu drugiej serii rywale znów byli jednak na czele. Kwestia zwycięstwa rozstrzygnęła się w dwóch ostatnich skokach. W złych warunkach Kubacki poleciał na sto dwadzieścia siedem i pół metra, a skaczący po nim Stefan Kraft wylądował cztery metry bliżej. Nerwowe oczekiwanie na wynik zakończyło się radością Austriaków, którzy minimalnie wyprzedzili Kamila Stocha, Piotra Żyłę, Pawła Wąska i Dawida Kubackiego.
siedemset dwadzieścia jeden dni polscy skoczkowie czekali na podium w zawodach drużynowych Pucharu Świata. Dziś w Zakopanem zajęli drugie miejsce, a o punkt wyprzedzili ich Austriacy.
Biało-czerwoni wystąpili w składzie Kamil Stoch, Piotr Żyła, Paweł Wąsek i Dawid Kubacki. W pierwszej serii prowadzenie oddali tylko raz, a próba Kubackiego na sto trzydzieści sześć i pół metra dała Polakom dwa i dziewięć dziesiątych punktu przewagi nad Austriakami przed serią finałową. W niej jedynie Piotr Żyła osiągnął ponad sto trzydzieści metrów. Świetne skoki Daniela Tschofeniga, Michaela Hayböcka, Manuela Fettnera i nieco gorszy Stefana Krafta sprawiły, że Austria wyprzedziła Polskę o punkt. Jutro na Wielkiej Krokwi konkurs indywidualny. Transmisja w Eurosporcie i Playerze.
Dawid Kubacki, Kamil Stoch, Piotr Żyła i Paweł Wąsek. Wspaniały konkurs w wykonaniu polskiej kadry, walka do końca i przegrana z Austrią tylko o punkt. To pierwsze podium Polski w konkursie drużynowym Pucharu Świata od dwóch lat. Z Zakopanego Patryk Pancewicz i Michał Chmielewski.
Miało być piękne biało-czerwone święto na Wielkiej Krokwi i było. Miał być komplet publiczności na trybunach i był. W sobotę miał być też polski sukces i...
I był, choć ja mam taki troszeczkę niedosyt tego jednego punktu, no bo to zwycięstwo było na wyciągnięcie ręki, ale niemniej jednak po dwóch latach polska drużyna wraca na podium, a mieliśmy drobne obawy, bo poza Dawidem Kubackim, który cały czas jest w świetnej dyspozycji, to i Kamil, i Piotrek, i Paweł mieli trochę problemów w ostatnich dniach.
Kamil Stoch po grypie, która tutaj nam właściwie w pewnym momencie odbierała nadzieję. Paweł Wąsek po trochę słabszym momencie po turnieju czterech skoczni, ale jak to wyglądało w sobotniej drużynówce? W szczegółach o tym wszystko w materiale.
Zapowiedzią wielkich emocji na Wielkiej Krokwi była pierwsza seria konkursu drużynowego. Najdalej wśród Polaków poleciał skaczący ostatni Dawid Kubacki. Przed próbą lidera biało-czerwonych nasi reprezentanci minimalnie przegrywali z Austriakami. Po niej prowadziliśmy na półmetku zawodów. Tuż po rozpoczęciu drugiej serii i skoku Kamila Stocha rywale znów byli jednak na czele.
Wydaje mi się, że popełniłem minimalny błąd, e, tak na, na szybko, to też e, do końca tak nie wiedziałem, czy się cieszyć, czy nie, bo też nie wiedziałem, jak to, jak to wygląda, e, ale rzeczywiście było dzisiaj bardzo trudno i no, brakło trochę szczęścia.
Chwilę później presję udźwignął Piotr Żyła. Jego skok na sto trzydzieści cztery metry był najdłuższym drugiej serii w polskiej drużynie.
To twoje najlepsze skoki w ten weekend?
Tak.
Okoliczności nie sparaliżowały też Pawła Wąska. Zaprezentował się znacznie lepiej niż w kwalifikacjach do konkursu indywidualnego.
Wybraliśmy, na czym mamy się skupić i od razu te skoki dziś wyglądały lepiej i cóż, ile, ile mogłem, tyle, tyle starałem się z siebie dać.
Kwestia zwycięstwa rozstrzygnęła się w dwóch ostatnich skokach drużynówki. W trudnych warunkach Kubacki poleciał na sto dwadzieścia siedem i pół metra.
To był lepszy skok jak ten, jak ten z pierwszej serii, więc no myślę, że tutaj było, przynajmniej mam taką nadzieję, że trener to potwierdzi, że było, że było ok.
Skaczący jako ostatni Stefan Kraft wylądował cztery metry bliżej od Kubackiego. Nerwowe oczekiwanie na wynik zakończyło się radością Austriaków, którzy wyprzedzili polską reprezentację o punkt.
Walka była naprawdę do, do końca, no ten jeden punkt brakło, ale no co, co zrobić, tak bywa w sporcie, także, także no e, walczymy dalej.
Thomas Thurnbichler uśmiechał się od ucha do ucha. To pierwsze podium w drużynówce Polaków od dwóch lat i pierwsze od kiedy kadrę prowadzi Austriak.
Analyze, I think, with the whole coaches team, uh, also the, the, the physiotherapist, Łukasz did great job with the guys.
Zespół wykonał dobrą pracę po wczorajszych kwalifikacjach, a przed dzisiejszym konkursem drużynowym udało się wyeliminować błędy, jakie występowały wczoraj.
Uh, and then
Transmisja konkursu indywidualnego jutro od czternastej pięćdziesiąt.
Thomas Thurnbichler był bardzo pewny tego, na kogo tutaj postawić, mimo tych jakichś problemów, o których wspominamy. Ta żelazna czwórka, choć w innym ustawieniu i to też zdało egzamin, bo Kamil Stoch, który otwierał ten konkurs, no chyba odetchnął z ulgą po takim skoku, którego potrzebował. No ale patrzymy na to wszystko też pod kątem tego, co jutro, no bo oczywiście Dawid Kubacki, jeżeli by patrząc na wyniki dzisiejszego konkursu pod kątem indywidualnym, byłby drugi. Granerud Lanišek to oczywiście też grono tych, którzy mogą powalczyć tu o podium, no ale wszystko, jeśli będą sprawiedliwe warunki.
Niestety prognozy na niedzielę nie są najlepsze. Liczyliśmy na to, że do samego końca ta prognoza jeszcze się zmieni. Ma tutaj jutro duć, wiać i hulać wiatr, dlatego my, żegnając się na razie z Zakopanego, mamy nadzieję, że w niedzielę na Wielkiej Krokwi wygra sport, a nie aura. Dobrego wieczoru.
Dobranoc.